Siemanko, z tej strony Alexinio, to jest kolejna analiza z PKO Bank Polski Ekstraklasa. Czas na 14. ekipę poprzedniego sezonu, czyli Stal Mielec. Dziękuję Wam bardzo za subskrybowanie mojego kanału, za lajki, za komentarze i zachęcam też nowych widzów i też tych, którzy nie subskrybują, do subskrybowania kanału, by być na bieżąco z analizami, bo analizy się pojawiają co 2 dni, także zachęcam do wyczekiwania na swoje ekipy. A my przejdźmy też do Fantasy Ekstraklasy, gdzie chciałbym Was serdecznie zaprosić. Mimo że trwa trzecia kolejka PKO Ekstraklasy, to można do Ligi Fantasy dołączyć. Liga moja się nazywa Liga Alexinio, kod czy też hasło to 364E 6F05, także zapraszam Was serdecznie, jest fajna zabawa. No a my przejdźmy do kadry Stali Mielec, zaczynamy od bramkarzy. No i tutaj mamy tylko trzech zawodników, mamy Mateusza Kochalskiego, który przyszedł z Legii Warszawa za 100 tysięcy euro. Jest to 22-letni bramkarz mierzący 190 cm. W zeszłym sezonie w barwach Radomiaka Radom, czy też rezerwach Legii bodajże, dwa spotkania, 3 wpuszczone bramki, 180 minut. Kontrakt ze Stalą Mielec podpisał do 30 czerwca 2025 roku, jest wyceniany na 300 tysięcy euro. Mamy też Bartosza Mrozka, wypożyczonego z Lecha Poznań, no, który się w tym sezonie na razie bardzo dobrze spisuje. W dwóch meczach do tej pory zagrał, no bo tylko dwa były możliwe. No to szczególnie właśnie ten mecz w barwach Stali przeciwko Kolejorzowi wypadł całkiem nieźle. No jednak Stal wygrała 2-0, także to jest zasługa też Bartosza Mrozka. No ale też mamy Mateusza Dudka, który wraca z wypożyczenia z Olimpii Elbląg. Jest to jeszcze 19-letni chłopak. W tym roku jeszcze będzie miał 20 lat. Wyceniany na 50 tysięcy euro, 1,86 m. No i w zeszłym sezonie rozegrał 14 spotkań, 16 wpuszczonych bramek, 5 czystych kont, 1260 minut. Kontrakt ze Stalą obowiązuje go do 30 czerwca 2024 roku. Także bramkarze są bardzo młodzi, no ale to dobrze. Niech się chłopacy rozwijają, niech dostają szansę, no bo Stal czeka na pewno nie lada przeprawa przez Ekstraklasę w tym sezonie. No a my przechodzimy do środka obrony. No i tutaj mamy Mateusza Matrasa, Kamila Kruka, który jest ponownie wypożyczony z Zagłębia Lubin. Ma 22 lata, 1,85 m, 400 tysięcy euro wartości. W zeszłym sezonie 22 spotkania, dwie bramki, 1854 minuty. No i oczywiście jest w Stali Mielec do końca tego sezonu, czyli do 30 czerwca 2023 roku. Mamy Arkadiusza Kasperkiewicza, Dominikasa Barauskasa i Adriana Skrzyniaka.
No i tutaj Adrian Skrzyniak też wraca z wypożyczenia ze Stalowej Woli. Stal Stalowa Wola oczywiście, 21 lat, 1,92 m, w zeszłym sezonie 26 spotkań, jedna bramka, 2006 minut. Kontrakt ze Stalą obowiązuje go do 30 czerwca 2023 roku, no i też 27 lipca przedłużył ten kontrakt ze Stalą do końca tego sezonu. Także taka jeszcze informacja. A Dominikas Barauskas przychodzi z FK Riteriai. Za darmo, 25 lat, 1,88 m, 5 spotkań, jedna bramka w zeszłym sezonie i 386 minut rozegrane. A kontrakt ze Stalą Mielec do 30 czerwca 2023 roku wyceniany na 175 tysięcy euro. Także tak prezentuje się środek obrony Stali Mielec. No a my przechodzimy do bocznych obrońców, czy też wahadłowych, no bo Stal gra jednak wahadłowymi. No i tutaj mamy kapitana Stali Mielec, Krystiana Gettingera. Mamy nowy nabytek Leandro. Leandro przyszedł z Górnika Łęczna za darmo. Jest to jeszcze 38-letni zawodnik, no bo finalnie będzie miał 39 lat jeszcze w tym roku. 1,83 m, w zeszłym sezonie 35 spotkań, 2 asysty, 2717 minut. Kontrakt ze Stalą Mielec do 30 czerwca 2023 roku wyceniany na 25 tysięcy euro. Brazylijczyk, bodajże nawet i z polskim paszportem. Mamy też nowy nabytek, jakim jest Maciej Wolski. Maciej Wolski przychodzi z ŁKS-u Łódź, nie wiadomo za jaką kwotę, nie jest ona podana. Jest to 25-letni zawodnik, 1,76 m, wyceniany na 150 tysięcy euro, a w zeszłym sezonie rozegrał 29 spotkań, 2 bramki, 1 asysta, 1689 minut. Kontrakt ze Stalą do 30 czerwca 2024 roku. No i Fabian Hiszpański, też nowy nabytek, no 3 z 4 bocznych obrońców czy też wahadłowych to są nowi zawodnicy. Z kolei Fabian Hiszpański przychodzi z Arki Gdynia za darmo, jest to jeszcze 28-letni zawodnik, będzie miał 29 lat w tym roku. 1,72 m, 22 spotkania w zeszłym sezonie, jedna bramka, jedna asysta, 1225 minut. Kontrakt ze Stalą Mielec podpisał do 30 czerwca 2023 roku. Jest wyceniany na 100 tysięcy euro. No także gdzieś te wahadła Stali Mielec tak się prezentują. Wydaje się, że numerami 1 no to jest Krystian Gettinger oraz Maciej Wolski na obecną chwilę. Zobaczymy, jak to będzie z biegiem czasu. W dwóch ostatnich kolejkach no to właśnie Gettinger i Wolski wychodzili w pierwszym składzie. No a my przechodzimy do środkowych pomocników. No i tutaj mamy Piotra Wlazło, który też jest nowym nabytkiem. Piotr Wlazło z kolei przychodzi z Termaliki Bruk-Bet Nieciecza. Za darmo, jest to 33-letni zawodnik wyceniany na 300 tysięcy euro, 1,84 m, 33 spotkania w zeszłym sezonie, 10 bramek, 3 asysty, 2777 minut.
No i kontrakt ze Stalą Mielec do 30 czerwca 2024 roku. Mamy również Pawła Żyrę, który też jest nowym nabytkiem, też przyszedł z Termaliki Bruk-Bet Nieciecza i też za darmo. Jest to 24-letni zawodnik, 1,78 m, 5 spotkań w zeszłym sezonie, 233 minuty. Kontrakt ze Stalą podpisał do 30 czerwca 2024 roku, wyceniany na 75 tysięcy euro. Mamy również Dawida Porebę, Michaela Wyparło, Konrada Misztala, Adriana Sobonia, Mateusza Maka i Bogdana Wastsuka. Tutaj właśnie Bogdan Wascuk jest też nowym zawodnikiem, przyszedł on z FCI Levadi Tallinn. Nie wiadomo za jaką kwotę, jest to jeszcze 26-letni zawodnik, no bo w tym roku 27 lat na niego czeka. 1,85 m, wyceniany na 400 tysięcy euro. W zeszłym sezonie 15 bramek, 4 gole, 3 asysty, 1089 minut. Kontrakt ze Stalą do 30 czerwca 2024 roku. Konrad Misztal wraca też z wypożyczenia, dokładnie z Czarnych Połaniec. Jest to jeszcze 23-letni zawodnik, no bo jego też również czekają urodziny, 24, 1,83 m, w zeszłym sezonie 12 meczów, 2 asysty, 1067 minut. No i gdzieś się tak prezentuje się ten środek pola. Oczywiście są tutaj szóstki, ósemki i dziesiątki. Tak jak praktycznie w każdej analizie przeze mnie opisywanej czy omawianej, czyli środkowi pomocnicy defensywni, środkowi pomocnicy i środkowi pomocnicy ofensywni. No a my przechodzimy dalej, no bo czekają na nas kolejni środkowi pomocnicy i tutaj mamy Macieja Domańskiego, Bartłomieja Ciepielę i Konrada Guca. Bartłomiej Ciepiela też jest nowym nabytkiem, wypożyczonym z Legii Warszawa, 21-letni chłopak, wyceniany na 100 tysięcy euro, 1,82 m, 30 meczów w zeszłym sezonie, 20 bramek, przepraszam, <laughs> 2 gole, 4 asysty, 1726 minut. Kontrakt do 30 czerwca 2023 roku. Niestety Bartłomiej nabawił się kontuzji w meczu z Lechem Poznań, która wyklucza go gdzieś chyba do końca września, jeżeli się nie mylę. Niestety zdjęcia Konrada Guca nie posiadam, nie mogłem znaleźć nigdzie jego zdjęcia takiego jakiegoś lepszego. No a my przechodzimy sobie do skrzydłowych. No i tutaj mamy tylko trzech zawodników. Jest Krystian Kardyś, Przemysław Maj i Said Hamulić. Said Hamulić jest nowym nabytkiem z DFK, Dainava Alytus, jest to liga litewska, tak samo jak Riteriai, z którego przyszedł Dominika Zbarauskas, z kolei Hamulić jest Holendrem, 21-letnim, czekają na niego jeszcze urodziny 22.
Nie wiadomo, za jaką kwotę przyszedł, nie jest ona podana, jest wyceniany na 375 tysięcy euro, 1,88 m, 15 bramek, przepraszam, 15 spotkań, 7 bramek, 1026 minut w zeszłym sezonie. Kontrakt ze Stalą Mielec do 30 czerwca 2024 roku. No i z kolei tutaj też Krystian Kardyś, jak i Przemysław Maj są młodzieżowcami. Niestety nie wspomniałem tego wcześniej. Czy nawet nie, przepraszam, Krystian Kardyś, tutaj mam wypisane, że chyba nie jest młodzieżowcem. Nie, jest młodzieżowcem, czyli Kardyś i Maj z tego grona są młodzieżowcami. No a my przechodzimy do napastników i tutaj mamy Mikołaja Lebedyńskiego i Kamila Duszkiewicza. Kamil Duszkiewicz jest też młodzieżowcem, no a Mikołaj Lebedyński jest też nowym nabytkiem, bo przyszedł on z Chrobrego Głogów za 20 tysięcy euro, wyceniany na 250 tysięcy euro, 31-letni zawodnik jeszcze, bo na niego też czekają urodziny, 32, 1,85 m, 34 spotkania, 12 bramek, 4 asysty, 2739 minut w zeszłym sezonie. Kontrakt ze Stalą do 30 czerwca 2024 roku. Także gdzieś tutaj tak prezentuje się Stal Mielec. No i cały dyrygent tej gromady, czyli trener, mianowicie Adam Majewski. No, jednego cudu powiedzmy już dokonał ze Stalą Mielec, czyli ich utrzymał w zeszłym sezonie. Teraz czeka go kolejny cud, czyli utrzymanie Stali w tym sezonie. No na razie po tych dwóch kolejkach Stal na pewno jest jakimś dosyć dużym zaskoczeniem, no bo jednak pokonanie Lecha przy Bułgarskiej 2-0, no to jest bardzo dobry wynik jak na start nowego sezonu. 1-1 z Radomiakiem Radom, to też nie jest najgorszy wynik. Radomiak moim zdaniem dosyć dobrze się prezentuje. No ale my tu o Stali, preferowana formacja trenera Adama Majewskiego w tym sezonie to będzie 3-4-2-1, bynajmniej tak te dwa pierwsze spotkania Stal rozegrała. No a my przejdźmy jeszcze do transferów, które już tutaj gdzieś jakoś omówiłem, ale jeszcze raz omówmy. Przychodzi Mateusz Kochalski, Mikołaj Lebedyński, Piotr Wlazło, Dominykas Barauskas, Fabian Hiszpański, Paweł Żyra, Leandro, Bogdan Wascuk. Do tego jeszcze dochodzą kolejni zawodnicy, mianowicie Said Hamulić, Maciej Wolski, Kamil Kruk i Bartłomiej Ciepiela. No ale też jest dosyć zacne grono, które odchodzi ze Stali Mielec. No i zaczynamy Rafałem Strączkiem, który odchodzi do Bordeaux za darmo. No niestety druga liga francuska. Gdy Rafał przechodził, czy podpisywał kontrakt z Bordeaux, no to jeszcze byli w Ligue 1, Ligą. No ale niestety Bordeaux spadło. Ale chyba finalnie tam już jest to potwierdzone, że będą w drugiej lidze grać, a nie w trzeciej. Odchodzi również Grzegorz Tomasiewicz do Piasta Gliwice, też za darmo. Maciej Urbańczyk też odchodzi za darmo do Odry Opole. Mateusz Żyro odchodzi do Widzewa Łódź za darmo.
Odchodzi również Dawid Kort do ŁKS-u Łódź. Odchodzi również Kasper Sadłocha do Stali Rzeszów za darmo. Odchodzi również Bożidar Czorbadziński do Widzewa Łódź za darmo. Odchodzi również Marcin Budziński do Cracovii Kraków 2, czyli do rezerw też za darmo. No i przechodzimy tutaj do następnych zawodników, którzy odchodzą. Odchodzi Jakub Wawszczyk do Polonii Warszawa za darmo. Marcin Flis nie przedłuży kontraktu, jest obecnie bez klubu. Oskar Zawada również nie przedłuży kontraktu, jest bez klubu. Czy po prostu nie zostały te kontrakty przedłużone z tymi zawodnikami? Damian Primel również jest bez klubu. Albin Granlund również jest bez klubu. Kais Al-Ani również jest bez klubu. Łukasz Seweryn też jest bez klubu. Maksymilian Sitek wraca z wypożyczenia do Podbeskidzia Bielsko-Biała. No i jeszcze kolejne grono czeka na omówienie, bo jest jeszcze Dominik Steczyk, który wraca do Piasta Gliwice, Konrad Wrzesiński, który wraca do Jagiellonii Białystok, Adrian Szczutowski, który wraca do Wisły Płock oraz Wiktor Kłos, który wraca do Stali Rzeszów. Także gdzieś takie odejścia są z tej Stali. No, wielu zawodników odeszło, no ale omówmy właśnie te pierwsze spotkania. Tak jak mówiłem, Stal wygrała przy Bułgarskiej 2-0 z Lechem Poznań. Autorami tego zwycięstwa był Piotr Wlazło, który zaliczył bramkę w 14 minucie po asyście Mateusza Matrasa oraz bramkę na 2-0 zdobył Maciej Domański w 64 minucie po asyście Przemysława Maja. No, o tym meczu już się wypowiadałem, ale tylko powtórzę, że po prostu Stal no perfekcyjnie rozegrała Lecha. To nie było tak, że Stal wyprowadziła dwie kontry i strzeliła dwie bramki jakimś cudem, tylko Stal naprawdę grała mądrze, miała pomysł na ten mecz. Lech totalnie nie miał pomysłu na Stal. Tylko wrzucali na głowę Matrasa w pole karne, Matras sobie to wybijał, czy też inni obrońcy. No i perfekcyjnie to wychodziło Stali. Gdzieś fajnie te kontrataki wyglądały, no czasami nieporadnie coś robił Lebedyński, Hamulić, zobaczymy, może się zadomowi w pierwszym składzie, no bo jednak też bramka z Radomiakiem. No i właśnie mecz z Radomiakiem 1-1. Bramkę dla Radomiaka Radom zdobył Dawid Abramowicz w 55 minucie, asysta Tabocele. Z kolei dla Stali Mielec w 70 minucie właśnie wcześniej omówiony Said Hamulić strzelił bramkę po asyście Krystiana Gettingera. Także Stal po dwóch kolejkach ma 4 punkty. Jest to całkiem naprawdę dobry start, no szczególnie, że na rozkładzie był właśnie mistrz Polski. No a następne spotkanie już w tej kolejce czeka Stal z Rakowem Częstochowa. Mecz będzie rozegrany dokładnie jutro, 31 lipca w niedzielę w Częstochowie.
No, czeka tutaj na pewno nie lada wyzwanie na zespół Stali Mielec. Stal może liczyć na to, że gdzieś Raków może lekko podmęczony będzie po tej podróży z Astany. Zobaczymy. Nie liczyłbym jednak na to, bo gdzieś uważam, że Raków jest dosyć dobrze przygotowaną ekipą, co też pokazuje. Nawet troszkę ten mecz w Astanie, no tam paru rezerwowych dostało szansę, także zobaczymy, czy Raków szykuje się na Stal, czy raczej na kolejną rundę eliminacji do League Conference League. Także zobaczymy. Stal na pewno musi podejść do tego meczu tak jak do meczu z Lechem, czyli pragmatycznie wyczekiwać, no i nie nadziewać się na po prostu mocnego Rakowa, tak. Przejdźmy też do nowych strojów Stali Mielec. Są one tutaj białe, to są bodajże stroje domowe, stroje wyjazdowe, czyli niebieskie. Ładny, ładny po prostu krój tych strojów. 4F czy 4F tutaj jest producentem. Naprawdę 4F gdzieś w tym sezonie no, pokazuje, że potrafi robić bardzo ładne stroje i bardzo dobrze, trzeba to zmieniać, trzeba dawać szansę tym małym firmom, takim jak właśnie 4F. Oczywiście małe firmy w porównaniu do Adidasa, czy Nike'a, czy też Pumy, no bo tak jak ma Górnik Hummela na przykład, Jome ma Radomiak, no to potrafią fajne kroje te marki robić. Także bardzo fajnie. To co ciekawe, nie Radomiak, tylko Stal Mielec ma aż 3 komplety <laughs> bramkarskie. No ale dobrze, my też przejdźmy do trzeciej kolejki, no bo która już nam się rozpoczęła. Dokładnie wczoraj w piątek meczem Piasta z Zagłębiem Lubin. Piast przegrał u siebie na własnym boisku 1-0 po bramce Gaprindaszwiliego. No, po rzucie rożnym jednak, może nie bezpośrednio, bo tam mały ping-pong był w polu karnym, ale finalnie Zagłębie zdobyło pierwsze 3 punkty, zdobyło też pierwszego gola. Piast nadal bez bramki w lidze. Co prawda tylko 2 spotkania, Zagłębie 3, ale no to jednak Zagłębie wygrało. No i drugie spotkanie 3-0 Cracovia pokonała Legię Warszawa. W Krakowie oczywiście, no świetny mecz Cracovii. Cracovia naprawdę fenomenalnie wygląda pod wodzą Jacka Zielińskiego w tym sezonie. No komplet punktów, bez straconej bramki. 9 punktów na 9 możliwych, także naprawdę Cracovia nam się jawi jako bardzo mocny zespół, którego no nie wiadomo, czy ktoś będzie mógł wypunktować. Na pewno finalnie przyjdzie taki moment, że ktoś Cracovię wypunktuje, ale no zobaczymy. Na pewno Cracovia jest jednym z mocniejszych zespołów na obecną chwilę w Ekstraklasie. No a dziś czekają na nas dwa spotkania: Radomiaka Radom z Górnikiem Zabrze o 17:30 i Miedzi Legnica z Wartą Poznań o godzinie 20:00. Jutro w niedzielę 31 lipca czekają nas cztery spotkania: Pogoń Szczecin z Jagiellonią Białystok w Szczecinie o 15:00, Raków Częstochowa właśnie podejmuje Stal Mielec o 17:30. Równolegle będzie też drugie spotkanie Lecha Poznań z Wisłą Płock, bo też o 17:30. No i niedzielę kończymy o 20:00 w Łodzi, gdzie Widzew podejmuje Lechię Gdańsk.
A w poniedziałek jedno spotkanie o godzinie 19 będziemy w Kielcach, gdzie Korona Kielce podejmuje Śląsk Wrocław. No i właśnie, następnym zespołem, jeżeli mnie pamięć nie myli, będzie właśnie Śląsk Wrocław, także zachęcam do wyczekiwania analizy i to dzisiaj na tyle. Dziękuję, do usłyszenia, cześć!